Witam Państwa serdecznie w programie Co słychać? Ja nazywam się Aneta Duraj, a moim dzisiejszym gościem jest burmistrz miasta Pruszcz Gdański Janusz Wróbel. Witam serdecznie, panie burmistrzu, po raz kolejny w Co słychać.
Dobry wieczór, miło mi.
Panie burmistrzu, po wyborach parlamentarnych powiedział pan, że złe czasy dla samorządu minęły. Co miał pan na myśli?
Myślę, że najnowszy raport N I K u najlepiej na to pytanie odpowiada. E, jako miasto, jeżeli podliczyć wszystko, te zmiany w P I T-cie, e, niedofinansowanie oświaty, to w ciągu ostatnich latach spokojnie straciliśmy ze sto milionów złotych. To są olbrzymie pieniądze. Gdyby samorządy były traktowane równo, gdybyśmy, gdyby były jednakowe zasady, gdyby nie było odcinania finansowania samorządów, to kilka dużych inwestycji, bardzo dużych inwestycji moglibyśmy wykonać bez problemu za swoje pieniądze, nie prosząc nikogo o łaskę, nie prosząc nikogo o to, żeby jakiś, jakieś okruchy z pańskiego stołu do nas spadły. Więc bardzo liczę na to, że te finanse samorządów zostaną po prostu naprawione. My naprawdę w tych ostatnich latach walczyliśmy o życie, bo to były takie sytuacje przy układaniu budżetu, kiedy nie bilansowały nam się wydatki bieżące z dochodami bieżącymi. A jeżeli to się nie zbilansuje, to nie można uchwalić budżetu, czyli jest z tym duży problem, więc naprawdę te cięcia dotyczące szczególnie wydatków bieżących cały czas musiały być, być czynione po to, żeby w ogóle budżet można było uchwalić. No, na szczęście ten czas chyba bezpowrotnie minął.
Mhm. A jak sobie Państwo z tym właśnie, z tą poprzednią sytuacją radziliście?
To znaczy, no po pierwsze, tak jak powiedziałem, bardzo pilnowaliśmy wydatków bieżących. Właściwie każda złotówka była dokładnie oglądana. Po drugie, na szczęście nie, nie popełniłem, może to złe słowo, takiego błędu jak inni samorządowcy, bo przecież nikt nie sądził, że te, przyjdą takie czasy, ale na szczęście miasto Pruszcz jest miastem w tej chwili praktycznie bez zadłużenia. My w tej chwili mamy tylko około czterech milionów złotych długu.
Dzięki temu właśnie, że tego zadłużenia nie ma, nie dopadły nas te wielkie odsetki, te kilkunastoprocentowe odsetki od kredytów, co no, bardzo nam pomogło. Do tego cały czas niezła koniunktura gospodarcza w Pruszczu, czyli przedsiębiorcy na szczęście, na szczęście nieźle przeżyli te ostatnie lata, to również okres pandemii. Te podatki do nas spływały, no i udawało nam się sprzedawać w dobrych cenach, atrakcyjnych cenach działki miejskie, gdzie też no, dzięki temu powstały nowe firmy, nowe miejsca pracy, no i oczywiście nowe podatki.
Panie burmistrzu, kończy się kadencja. Ja chciałam zapytać właśnie, w jakiej kondycji na następną kadencję wchodzi miasto Pruszcz Gdański, gdyby miał Pan tak krótko podsumować obecną kadencję.
Tak jak powiedziałem, bez zadłużenia, czyli stać nas na to, żeby inwestować. Oczywiście zależy mi na, na tym, żeby też nie przesadzać ewentualnie z tym długiem, ale, ale jesteśmy w dobrej kondycji finansowej, więc jesteśmy gotowi do nowych wyzwań. Dobrym wyzwaniem, dobrym przykładem takiego wyzwania jest oczywiście budowa ulicy Strzeleckiego. Szacowaliśmy inwestycje na około stu milionów złotych i na taką inwestycję się przygotowywaliśmy. Natomiast na szczęście ten koszt całkowity wyniesie około sześćdziesięciu milionów złotych. I co ważne, te prace w dużej mierze będą prowadzone w taki sposób, że te utrudnienia dla mieszkańców będą minimalne. Jeżeli plany firmy się spełnią, to już latem przyszłego roku powinniśmy tymi wiaduktami na osiedle bursztynowe docierać, więc ten, to tempo prac ma być, ma być bardzo szybkie. Ale oczywiście tych wyzwań i zadań jest dużo więcej. Wiemy przecież, że konieczność, jest konieczność budowy szkoły na osiedlu bursztynowym. Nie chcemy, żeby to była zwykła szkoła z kompleksem boisk, ale chcemy, żeby tam był basen. Trzeci i chyba ostatni basen w Pruszczu Gdańskim. Taki basen typowo, typowo, typowo przyszkolny, w którym, w których, z którego po godzinach będą mogli korzystać mieszkańcy. Jesteśmy gotowi, złożyliśmy teraz wniosek o środki unijne na budowę ulicy Tczewskiej i przebudowę parku na ulicy Mickiewicza. Bardzo liczymy na to, że te środki otrzymamy. Więc zmieni się no, jeden z najważniejszych terenów zielonych w Pruszczu. No i ulica Tczewska, bardzo ważna. Dzisiaj może mało kto ją kojarzy, ale ona również odciąży nasze miasto, bo połączy ulicę Zastawną z drogą krajową. Więc dużo zadań, bardzo dużo zadań. Finansowo jesteśmy przygotowani. A do tego startuje nowa perspektywa unijna. Zamierzamy z niej bardzo mocno korzystać.
Mhm. Panie burmistrzu, zarządzane przez Pana miasto bardzo często otrzymuje wiele nagród, stawiane jest jako wzór dla innych samorządów.
Ale no, miasto to żywy organizm, ciągle się zmienia. Czego zatem mogą się spodziewać mieszkańcy w przyszłości?
Tak, te nagrody na szczęście nie usypiają. One są, one są miłe, ale to, to jest zawsze jakieś stwierdzenie tego, dotyczy tego, co się wydarzyło. Ja bardziej myślę o tym, co ma się wydarzyć. Udało się chyba stworzyć z Pruszcza Gdańskiego rzeczywiście to miasto kompaktowe, gdzie wszędzie jest blisko, gdzie są usługi na dobrym poziomie, gdzie jest dużo ścieżek rowerowych, dużo zieleni, ale oczywiście, no, tak jak pani powiedziała, miasto to żywy organizm. Nie można popaść w samozadowolenie. Cały czas pojawiają się nowe wyzwania, więc z całą pewnością dużo nowych terenów zielonych. Bardzo będziemy, czy bardzo będę o to dbał. Z całą pewnością dużo nowych dróg, bardzo często lokalnych, ale też tych, tych, tych istotnych. Już mówiłem o Strzeleckiego, Tczewskiej, Jaśminowej czy, czy skrzyżowaniu Grunwaldzkiej z Wojska Polskiego i Grota Roweckiego. To są te wyzwania na tą, na tą, na tą kadencję. Mam nadzieję, że razem z Zarządem Dróg Wojewódzkich uda nam się wreszcie przebudować ulicę Chopina i wiadukt, który jest o tyle słabym punktem, że nie ma tam, poza tym, że no, jego stan techniczny jest niezły, ale na pewno będzie wymagał w najbliższych latach jakby naprawy. Dzięki przebudowie tego wiaduktu, jeżeli uda się do tego doprowadzić, będziemy mieli wreszcie taki pełen system ścieżek rowerowych, bo to jest takie, takie gorsze miejsce, jeżeli chodzi o te, o te połączenia. Oczywiście komunikacja zbiorowa. W tej chwili uruchomiliśmy nowy autobus, jak Państwo wiecie, trzysta siedem. Będziemy obserwować, co się będzie działo, jakie będzie napełnienie tego autobusu i innych autobusów. We wrześniu być może nastąpią kolejne zmiany, a jeżeli nastąpią, tylko na, na lepsze, po to, żeby tych autobusów było, było więcej. No i bardzo liczę na to, na naszych posłów i senatorów, którzy bardzo mocno zaangażowali się w to, żeby powstał ten kolejny, niezbędny tor między Tczewem a, a Gdańskiem, który umożliwi zwiększenie ilości pociągów między Gdańskiem a Pruszczem Gdańskim. Wiadomo, że bez tego toru to się nie uda, albo uda się w niewielkiej, niewielkiej skali. Natomiast nam chodzi o to, żeby niezależnie czy to będzie S K M czy Polregio, to, to nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby te kursy były regularne, żeby były w odstępach dwudziesto-trzydziestominutowych, w godzinach szczytu może częściej, ale żeby to było regularne, żeby ludzie rzeczywiście chcieli z tego skorzystać. Jest teraz też dobry sygnał z jednej ze spółek, ze spółek P K P. My występowaliśmy już kilka miesięcy temu o to, żeby przekazano nam teren pod rozbudowę Park and Ride. My mamy swój teren, ale niewielki. I no, przyszła kilka dni temu odpowiedź, że są gotowi do rozmów, więc mam nadzieję, że w tym roku ten teren uda się pozyskać, dzięki czemu również będziemy mogli rozbudować ten system parkingów nie o kilkadziesiąt miejsc, ale o kilkaset. To no, zachęciłoby kolejne osoby do tego, żeby korzystały z kolei.
Mhm. A ten teren po której stronie, że tak powiem, torów będzie?
Po stronie zachodniej.
Mhm.
Po stronie zachodniej, niestety po stronie wschodniej jest tym, jest tym gorzej. Też jakieś tutaj rozwiązania jesteśmy w stanie znaleźć, ale nie w tej skali na pewno, jak po stronie zachodniej.
Mhm. To na pewno ucieszy mieszkańców, bo, bo tak jak obserwuję, te miejsca parkingowe zawsze są zajęte, jest ich za mało, czyli mieszkańcy korzystają właśnie z tej formy, przesiadają się na pociągi i jadą do pracy do Trójmiasta, więc to bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Panie burmistrzu, ja jeszcze chciałam zapytać, bo mówił Pan o tym autobusie, więc jakby temat komunikacji mamy załatwiony, ale tak podsumowując internautów, ich wpisy, w większości pojawia się właśnie szkoła na Bursztynowym, modernizacja parku przy Grunwaldzkiej, ale wiele osób też pyta o ścisłe centrum miasta, o zmiany. Co się zmieni?
Te zmiany będą bardzo duże. Istnieje coś takiego jak program rewitalizacji Pruszcza Gdańskiego. Ten program musi się zakończyć w tej zbliżającej się kadencji. I tak, no, po pierwsze, jedna rzecz wydarzy się już w tym roku dzięki dofinansowaniu z Urzędu Miasta. Ten budynek narożny na rogu Grunwaldzkiej i Krótkiej, tak zwany żelazny, zyska nową elewację, co już samo w sobie spowoduje, że, że będzie dużo ładniej. Bardzo na to czekam. Cieszę się, że, cieszę się, że wspólnota podjęła się tego, tego wyzwania. Projektu, projektujemy, czy będziemy za chwilę projektować przebudowę ulicy Krótkiej w charakterze U N E R W, czyli chcemy, żeby to była ulica dla samochodów, ale w dużej mierze komfortowa dla pieszych. Na tym nam najbardziej zależy. Czyli dużo zieleni, dużo miejsc dla pieszych. Będzie to, myślę, jedna z najpiękniejszych ulic w naszym mieście. To ta ulica stanie się taką rzeczywiście wizytówką Pruszcza Gdańskiego. Jesteśmy w trakcie projektowania nowego mostu na przedłużenie ulicy Chopina do ulicy Wojska Polskiego. Ten nowy most będzie miał, poza no, tym, że będzie lepiej wyglądał, ale będzie miał też dobre rozwiązania dla rowerzystów i dla pieszych. Nie będzie już tak jak w tej chwili, że tam jest takie, takie wąskie gardło, więc to jest istotna inwestycja.
Bardzo dużo się zmieni, jeżeli chodzi o dwa place w centrum miasta. Tam mamy gotowe projekty, czekają tylko albo aż już od dłuższego czasu na akceptację konserwatora zabytków. Kiedy ta, koncept, ta akceptacja się pojawi, to uzyskamy pozwolenie na budowę. Również w ciągu dwóch, trzech lat to ścisłe centrum zmieni swoje oblicze. No i wreszcie ostatnia rzecz, która dotyczy ścisłego centrum, to jest teren między mostkiem na ulicy Wojska Polskiego, nazwijmy to przy parku, no, przy parku z gruszą, aż do samego końca, czyli do tego budynku, który, za, za, który zamyka pierzeję wzdłuż, wzdłuż, wzdłuż Urzędu Miasta, gdzie również pojawi się ładne, ładne miejsce spacerowe. Tutaj jesteśmy na etapie pozyskiwania pozwolenia na budowę. Więc zmieni się bardzo dużo, no ale tak naprawdę chyba najistotniejsza zmiana, która nastąpi, no to ta zmiana, która trochę mniej zależy od miasta, a, a najbardziej od inwestora i bardzo liczę na to, że, że efekt będzie naprawdę wow. To jest cukrownia, która rzeczywiście stanie się nowym, pięknym centrum Pruszcza Gdańskiego. Widziałem już, widziałem prezentację, myślę, że niebawem firma N D I je, je pokaże. Zresztą w tym roku już ta budowa się rozpocznie, budowa pierwszych, pierwszych budynków. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Będziemy mieli piękne, z dużo miejsc, z dużo, z dużo, z wieloma miejscami zieleni, z dużym zbiornikiem. Na, chyba szczegółów nie powinienem zdradzać, ale wiele się będzie działo wokół tego, tego zbiornika wodnego. No i z ładną architekturą, z miejscem z jednej strony do mieszkania, bo będzie ta część mieszkaniowo-usługowa, no i typowo usługowa, czyli, czyli sam, same zabytkowe obiekty cukrowni.
Mhm. Bo właśnie wiele osób interesowało się tym, czy zostanie zachowana ta tkanka historyczna cukrowni. Ma pan takie informacje, jak to będzie wyglądało?
Zostanie zachowana, ale powiem więcej, tam, jeżeli ta koncepcja, którą widziałem, zostanie zrealizowana, to ona będzie w piękny sposób wzbogacona, piękną architekturą. Nieinwazyjnie, nie, mało inwazyjnie, ale będzie taki efekt, że naprawdę wszystkim się będzie podobać.
No to mieszkańcy na pewno czekają na, na rewitalizację tej części miasta. Panie burmistrzu, taka zasada w programie, że zadajemy pytania od internautów i tych pytań wpłynęło kilka, ale ja um, zadam te takie, które, które są najistotniejsze. Pytanie numer jeden. Miasto to nie tylko nowości, a także um, bieżące utrzymanie, malowanie ławek, utrzymanie ścieżek rowerowej czy infrastruktury. Czy w tym względzie także planowane są jakieś zmiany?
Tak, to, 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 tak, z jednej strony to są, jest kilka aspektów tej sprawy. Po pierwsze, to co mówiłem na początku o oszczędnościach. Rzeczywiście musieliśmy oszczędzać również, również na tym, ale te czasy się skończyły. Już w tej chwili takiej, takiej potrzeby nie ma, możemy mocniej dbać o to, co mamy. Po drugie, z tych obserwacji, które mam i moich własnych, i współpracowników, i mieszkańców, wynik-, z tego wynika, że tak naprawdę trudno jest, jakby, jeżeli ma się tylko i wyłącznie firmy komercyjne, wymusić taki porządek, który by nam by odpowiadał. Dlatego w tej chwili pracujemy nad tym, żeby od jesieni przyszłego roku, wcześniej niestety to się nie uda, dużą część zadań związaną, związaną z czystością na terenie naszego miasta przejęła jedna z naszych spółek miejskich, więc część usług będzie dalej na rynku tych, które, które uznajemy, że są dobrze wykonywane i, i nie ma sensu, nie ma sensu tych usług z rynku zabierać, natomiast dużą część związaną z, właśnie z tymi śmieciami gdzieś tam na terenach zielonych, z śmietniczkami czy z, z pojemnikami na śmieci, które stoją, przejmiemy w swoje utrzymanie. Z drugiej strony też taki apel i prośba do, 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 do tych mieszkańców, którzy, to zresztą sami mieszkańcy mi o tym mówią, którzy zauważają, że coraz częściej pojawiają się przy, śmietnik, przy naszych śmietnikach jakieś reklamówki ze śmieciami. No, pytanie, po co to państwo robicie? Mówię do tej niewielkiej części, którzy to robią. Przecież każdy z nas płaci za śmieci, każdy z nas ma swoje pojemniki przy, przy, przy swoim domu czy mieszkaniu, więc tego zjawiska nie rozumiem. Więc no, będziemy też starali się z tym walczyć, bo to jest, to, to zaczyna stawać się jakąś plagą.
Tak, ale to zauważyłam, że nie tylko w Pruszczu, w wielu miastach jest tak, że wieczorem podjeżdżają ludzie samochodami i do takich małych śmietniczków miejskich właśnie wrzucają swoje domowe śmieci i tak jak pan burmistrz mówi, nie wiadomo, czym to jest uwarunkowane. No niestety, drodzy państwo, prosimy tego nie robić, śmieci wyrzucamy do własnych kubów, a nie do miejskich śmietniczków, one potem są zapełnione i, i spacerowicze nie mają gdzie wyrzucać śmieci, potem jest wiatr i to rozwiewa, no niestety to jest uciążliwe, a wszyscy chcemy, żeby miasto Pruszcz Gdański było piękne. Panie burmistrzu, kolejne pytanie to związane jest chyba z porannymi strajkami rolników. Korki w mieście, rolnicy strajkują, czy miasto ma na to jakiś wpływ?
Nie mamy na to wpływu, bo ja mogę powiedzieć tyle. No, wszyscy chcemy, żeby rolnicy, rolnicy w dobrych cenach sprzedawali swoje produkty, żeby polskie rolnictwo było w jak najlepszej kondycji. Ale też Przyzna pani, że jeżeli, jeżeli na czele protestu rolników staje polityk, człowiek, który za kilka dni z jednego z komitetów lokalnych startuje do Rady Powiatu, inny startuje do Rady Gminy i oni są twarzą tych protestów, to to nie wygląda najlepiej. No to akurat inne osoby chyba powinny stać dzisiaj na, na czele tych komitetów, bo niestety mi to się kojarzy z polityką w tym momencie. Z polityką robioną kosztem naszych mieszkańców. Więc duży, zbyt duży zbieg okoliczności, że na, nie wiem, trzy czy cztery dni przed, trzy dni, tak, przed, przed wyborami politycy startujący do, do samorządu lokalnego z jednego ugrupowania lokalnego organizują te protesty.
Także drodzy Państwo, miasto nie ma na to żadnych, żadnego wpływu. No przykro nam, ja dzisiaj też stałam w korku. Takie życie. Pytanie numer trzy, zupełnie z innego tematu. Czy popiera Pan dwukadencyjność? Ja już wcześniej też z jednym ze swoich tutaj gości rozmawiałam na ten temat, a tu akurat internauta zadał to pytanie. Panie burmistrzu, jest Pan gospodarzem miasta Pruszcz Gdański już wiele, wiele kadencji. Właśnie, co z tą dwukadencyjnością? Jak Pan uważa?
Mhm. Znaczy, ja powiem tak, ja w pewnym sensie, jeżeli chodzi o, o, o to, co efekty mojej pracy, jestem no, przynajmniej w części politykiem spełnionym. Udało mi się zmienić Pruszcz Gdański i widzę tego efekty. Więc nie, chcia, nie, nie chciałbym, żeby to, co powiem, odnosiło się za bardzo do mnie, ale gdybym dzisiaj miał trzydzieści dwa lata, tak jak to było, kiedy, kiedy zostawałem, trzydzieści cztery, kiedy, kiedy zostawałem burmistrzem i miałbym zrezygnować z dobrej pracy po to, żeby zostać burmistrzem czy wójtem, wiedząc, że to będą nie więcej niż dwie kadencje, to zapewne bym tej pracy nie rzucił, bo pamiętajmy o tym, że później rynek pracy dla wójta, burmistrza, prezydenta nie jest taki prosty. Trudno wrócić do tej samej pracy po dziesięciu latach. Ale z drugiej strony sam wiem, że niektóre moje plany zaczęły się spełniać po kilkunastu latach. Czasami projektowanie inwestycji trwa pięć lat od momentu rozpoczęcia, niektóre więcej. Też, też, też mam takie przykłady, więc wydaje mi się, że, że nie jest to dobra decyzja. Są gminy, gdzie rzeczywiście te, szczególnie gminy wiejskie, gdzie trudno jest wyłonić dobrego, dobrego kandydata. No, w Pruszczu na pewno tacy, tacy się znajdą, czy w dużych miastach, ale są takie gminy, gdzie rzeczywiście będzie z tym wielki kłopot. No poza tym, no, chyba powinna być jakaś konsekwencja. Jeżeli nie można być wójtem, burmistrzem, prezydentem przez więcej niż dwie kadencje, to pewnie tą kadencyjność powinno się wprowadzić wszędzie. Nie rozumiem, dlaczego jest to rozróżnienie.
Mhm. Właśnie ja wcześniej też rozmawiałam z poprzednimi moimi gośćmi na ten temat i wiele osób mówiło, że albo powinno się wrócić do tego, co było, albo na pewno nie dwukadencyjność, a przynajmniej trzykadencyjność lub cztery kadencje, ponieważ no, tak jak pan burmistrz mówi, wiele planów rozciąga się przyszłościowo i no, niestety w tak krótkim czasie czasem nie da się wszystkiego zrealizować, co by się chciało i co chciałoby się właśnie zmienić w lokalnej społeczności, mieście, infrastrukturalnie. Czyli tak.
Znaczy ja akurat jestem zwolennikiem albo rzeczywiście, jeżeli to mają być dwie, dwie kadencje, to niech będą dwie kadencje pięcioletnie, albo gdyby miała ta kadencyjność zniknąć, to, to powinniśmy wrócić do czteroletniej kadencji. Te pięć lat to jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo.
Panie burmistrzu, przejdźmy do tematów takich bardzo, bardzo miłych, czyli zbliżające się lato i Faktoria Kultury, bo niebawem, niebawem ruszy Faktoria. Właśnie, jakie wydarzenia kulturalne, co będzie w mieście w tym sezonie?
No teraz y, trudne pytanie, bo kogoś nie wymienię. Y, Państwo wszystko, wszystko jesteście już w tej chwili znaleźć, jesteście w stanie znaleźć w sieci. Y, więc jak, jak zawsze, jak zawsze teatr dla dzieci, czyli Teatr Wybrzeże w każdą niedzielę o godzinie czternastej. Jak wiemy, no, to są prawdziwe wydarzenia. To są nie, nie tylko teatry, ale to są wydarzenia, bo przychodzą rodziny z dziećmi i często, często rodzice bawią się, bawią się lepiej niż, niż, niż dzieci, albo tak samo, tak samo dobrze. Oczywiście Teatr Wybrzeże ze swoimi spektaklami, jak zawsze będą premiery. No i, i jak zawsze oczywiście gwiazdy muzyczne. No i teraz różni ludzie lubią różną muzykę, ale staraliśmy się jak zawsze coś dla każdego znaleźć, czyli coś powiedzmy dla starszego pokolenia, pani Halina Frąckowiak, no, dla, dla młodszych, nie wiem, Smolasty Organek, Spięty, który ostatnio nagrał wspaniałą płytę. Gorąco, gorąco polecam jeszcze, jeżeli jeszcze ktoś nie słuchał. No i, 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 i wiele, wiele innych rzeczy. Co tydzień w W czasie wakacji na Faktorii Kultury będzie się sporo działo. Serdecznie zapraszam.
No i nie tylko na Faktorii Kultury, bo też jeszcze przed wakacjami Dom Wiedemanna, czyli sporo wydarzeń kulturalnych w Pruszczu Gdańskim. Jak udaje się Pan...
A my też, no, my mamy tak naprawdę no, trzy, no, tych instytucji kultury mamy, mamy więcej, bo jest oczywiście Dom Wiedemanna, jest Centrum Kultury i Sportu i jest biblioteka, o której, o której nie mówimy może zbyt często, ale tam też bardzo, dzieją się bardzo ciekawe rzeczy, spotkania z autorami. Ostatnio fantastyczny wieczór wspomnień o pani Józefie Krośnickiej, więc też sporo się dzieje, chociaż w tym roku rzeczywiście rozpocznie się przebudowa biblioteki, więc pewnie jakieś utrudnienia będą, ale na pewno dziewczyny nie zwolnią tempa.
Mhm. Drodzy Państwo, także serdecznie zapraszamy na wiele wydarzeń kulturalnych w Pruszczu Gdańskim. Panie burmistrzu, nasz program dobiega końca. Ja chciałam jeszcze zapytać na zakończenie, dlaczego miasto Pruszcz Gdański jest dla Pana tak ważne?
No tak. Chciałbym powiedzieć, że tutaj się urodziłem. No, urodziłem się w Gdańsku, tak jak, jak wszyscy, ale tutaj mieszkam od pierwszych, od pierwszych dni swojego życia. Cały czas w tym samym miejscu, w tym samym domu moich rodziców. W większości mam tych samych sąsiadów, bo to takie, takie środowisko, ludzie jak już w Pruszczu zamieszkają, to, to, to niechętnie je zmieniają. Tutaj mam przyjaciół, kolegów, koleżanki z podstawówki. Chodziłem do szkoły podstawowej numer trzy. No i pamiętam ten Pruszcz sprzed lat, Pruszcz bez kanalizacji sanitarnej, no z tragicznym stanem dróg, Pruszcz, gdzie nie było ani jednego metra ścieżki rowerowej, gdzie nie było żadnego parku, no z fatalną infrastrukturą. I no, jestem szczęśliwy, że mogę to nasze, moje miasto zmieniać. To moje rodzinne miasto, nigdzie nie czuję się tak dobrze jak, jak w Pruszczu, nigdzie nie spotykam tylu życzliwych, miłych twarzy, nigdzie no, też gdzieś tam na, na ulicach tylu miłych rozmów nie prowadzę. No i jestem u siebie. Tak jak mam nadzieję większość pruszczan, która czuje się, że, czuje, że w Pruszczu jest po prostu u siebie.
Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za wieczór z naszymi internautami. Mam nadzieję, że ten wieczór będzie dla Państwa i, i innych internautów bardzo miły. Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Co słychać już za tydzień. Miłego wieczoru, drodzy Państwo. Do widzenia, Panie burmistrzu.
Dziękuję, do widzenia.
Seria Co słychać powstaje dzięki Wam, drodzy widzowie. Zachęcamy więc do lajkowania, komentowania i udostępniania. W opisie pod tym filmem pachnie specjalny link z kawą, który pomaga nam rozwijać kanał. Północna T V, Ty też masz swój głos.